Witam na kanale Grzankowsky. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na rozgrywkę w Call to Arms Gates of Hell Ostfront, w której gramy w trybie podbój w kooperacji z ekipą z Discorda Grzankowsky. Oczywiście rozgrywka będzie wyglądać troszkę inaczej niż większość z Was się spodziewa. Call to Arms jest grą strategiczną, która daje możliwość gry w trybie F P S, czyniąc z niej może nie przesadnie realistyczną, ale całkiem przyjemną grę taktyczną. I tę cechę gry zamierzamy wykorzystać. Ogólne założenie rozgrywki w Call to Arms, które zobaczycie na kanale, jest takie, że jedna osoba dowodzi całym zespołem, mając kontrolę nad piechotą, artylerią i logistyką, grając w klasycznym trybie R T S i obserwując rozgrywkę z lotu ptaka.
No nie przekonam się, gdyż yy,
Pozostałe osoby dostają pojazdy i grają w trybie F P S, czyli dokładnie takim, jak będziecie obserwować w tym filmie. W dzisiejszej rozgrywce jest trochę inaczej, bo dopiero docieramy się w naszej doktrynie i w praniu wyszło, że będzie dowodził Benek, mający pod kontrolą piechotę, głównie dlatego, że z grających dziś ma największe obycie z mechaniką w Call to Arms. Inspektor dostanie dwudziestomilimetrowe działko przeciwlotnicze, które świetnie spisuje się w mordowaniu wrogiej piechoty. Kawalerzysta, mający pod kontrolą moździerz, odpowiedzialny dziś jest też za logistykę. No i oczywiście ja w pancerze trzydzieści osiem T. Na koniec rozgrywki zrobię małe podsumowanie, gdzie przedstawię moją opinię na jej temat i pomysły na przyszłość serii. Myślę, że są ciekawe, więc zostańcie ze mną do końca filmu. Dajcie też znać w komentarzu, co sądzicie o takiej rozgrywce, a jeżeli film Wam się spodoba, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz wsparcia mnie taktycznym komentarzem i lajkiem, by pomóc mi dotrzeć do większej ilości widzów. Jeżeli z kolei chcecie zagrać z nami lub dołączyć do naszej społeczności, to zapraszam. Link do Discorda, który rośnie w siłę i dobija już do pięciuset osób, podobnie jak do innych moich mediów społecznościowych, zostawiłem w opisie filmu. Jeżeli mamy to za sobą, bierzemy się za robotę.
Ześrodkowanie na drodze i potem będziemy się zastanawiali, jak tutaj, kurde...
Okej, ta droga to jest
Chodzimy
Na drodze.
naprzeciwko nas, tak?
Daj flarę.
tam, gdzie idę, czekaj. Ti, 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 tutaj, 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 tu, tu, tu się zbieramy.
Daj flarę, gdzie, gdzie, gdzie się zbieramy.
I tak. Eee, trzeba to rozpoznać, kurwa. I puścimy samolot, rozstawimy artylerię, rozstawimy, czekaj, piechotę. Tu, tu.
Ja trochę muszę, idę trochę.
Dobra, czołgiem stań na, na, na skrzyżowaniu i patrzę w kierunku, wiadomo, ten, e, bramy, nie?
Mhm.
Mhm.
Przyjął.
Ja pociągnę piechotę, po, pociągnę piechotę z, czekaj, z prawej i z lewej, pójdę piechotą. Eee, artylerię też trzeba będzie... Możesz iść koło tego zrujnowanego domku na przykład. I dwucent...
Dobra.
Ja to trochę przesuń, bo jakbym strzelił, to...
I dwu... A, już, już, już kazałem im tam iść, kurwa, tylko coś się zamulili. Patrz, <laughs> stanęli na, na, na twoim czołgu się zacięli, kurwa. Dobra.
A dwa centymetry?
E, też na, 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 w okolicy tej drogi właśnie i patrząc na wprost, nie? Żeby strzelać w kierunku tego punktu. Więc powiedz mi, jaki masz zasięg przede wszystkim.
Dobra.
Powiedz mi, do, dokąd możesz dostrzelić, nie?
Y, już zaraz sprawdzę, tylko muszę się rozłożyć. Dobra. Czekaj. Y,
Czy możesz strzelać w ich pozycję, w ich ten, w ich... E,
zaraz, bo tu kurna map... Czekaj.
Pojawia się piechotka.
sto metrów spokojnie mogę strzelać.
czy możesz dostrzelić do, do, do ich punktu do, bez, bez, bezpośrednio? Możesz walić po ich punkcie, pracować po nim?
Y, szybciej to ja sprawdzę na tym bezpośrednio.
O, no, no mówię, no. No to jedź tam po, po, po,
No, teoretycznie mogę, tylko że w ziemię zahaczam, muszę się inaczej ustawić.
no widzę, że, że jest nie, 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 nie ten. Gdzie jest nasz moździerz? Gdzie jest nasz moździerz?
Moździerz gotowy, już czeka.
Jest, no wal po prostu w punkt E. Nękaj tam ich, kurde, bo tam na, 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 na bank za tymi workami z piaskiem jest jakaś piechota.
E, Nie chcę też tego zasłaniać
Dobra.
Ja się przestawię w razie czego, ustaw się jak ci wygodnie.
Grzankowskiego, spróbuję gdzieś tu. Nie, patrzę właśnie tu, spróbuję gdzieś. Spróbuję, będę na strasznie na widoku, ale...
Trochę swojej inicjatywy też. O. Grzankowski też możesz odłamkowymi spróbować walić ten punkt, nie?
No, strzelam.
Na ślepo.
Ja muszę bliżej. Ja strasznie w ziemię biję.
No bo to jest broń raczej defensywna niż ofensywna, nie? Raczej się ma do, do ciebie przy... O.
Dobra.
Ty, na lewo mamy ruskich.
O. Idą, powoli są pojedynci, pojedyncze boty macają, wiesz. Przychodzą tutaj.
A już schował się. Ja bardziej w bramie powinienem się ustawić.
O. Podciągaj, podciągaj powoli. Jak ja idę do przodu, bo idę powoli do przodu, to ty też delikatnie się podciągajcie też. O parę metrów.
No ja muszę w bramie się ustawić, bo będę najlepiej widział wszystko.
No. Tak samo ten, ten moździerz możesz też na przykład, jeżeli... Jak masz zasięg, to, nie, to zostaw go, nie? Ale
No, zaraz zmienię pozycję, bo...
Ja tu się ustawię, bo będę najlepiej widział.
podciągaj, po, powolutku, nie? Powolutku podciągamy się, kurwa.
O kurna, bo mnie zaraz ten trafi.
Dobra.
Okej.
O, już, już, już ich ładnie, już ich ładnie widać za okopami, już, już ich widzicie za okopami, możecie normalnie po, nie, po nich pracować, nie?
Dobra, muszę się rozłożyć, bo już mnie...
Dobra, moździerz się zwija.
Tu jest ich od cholery.
Im więcej, im więcej broń zespołowa zniszczy piechoty, tym mniej ja, ja narażę swoje ten. O, idą od, od lewej biegną, ładnie.
Tu jest, tu jest.
Padną centralnie pod wasz ogień zaraz, kurde. Zaraz wejdą pod wasz ogień.
Dobra.
Moździerz się przesuwa.
Ja, ja tylko właściwie wam świecę.
Dobra, okop ten czysty.
Idą następni, także no, no możesz dalej walić po nich. O. Grzankowski tym czołgiem możesz pociągnąć się, ten też...
Bo i tam z lewej strony też, no ale dobra, zniknęli.
Al...
Ładnie czyszczę okop, ale... Kurna, mi tu jakiś podchodzi.
Dobrze, dobrze. Dobrze jest.
Będzie potrzebna skrzynka.
No, bo to dwu-, dwu-, dwucentymetrówka też, kurwa, konsumuje sporo amunicji.
Bo mam trzy tylko magazynki.
Chcesz skrzynkę?
Staram się oszczędzić.
Chcesz skrzynkę, to ci zaraz przyślę ich.
No.
Odciągnij, no.
No bo mam tylko trzy magazynki, ale będę się starał oszczędnie.
Dobra, skrzynka idzie.
Czekaj, tylko żebym się nie zabił. Okej.
Dobra, skrzynka idzie też do was.
Elegancko idą, idą, pod nasz ogień idą centralnie. Pięknie, ład-, ładnie się moździerz.
Dobra, skrzynka idzie. Nie, nie przed czołg, nie przed czołg. Nie. Gdzie wyjdziecie? Nie przed czołg. Obok. Dawaj, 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 wio, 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 tu.
Boże, to ma kurna rozrzut tego. Pepeszy.
Ważne, że jest skuteczny chyba w końcu.
Dobra, skrzyneczka stoi.
Dobra. Przed, wstrzymaj ogień, powoli wchodzę, p-, p-, próbuję wejść piechotą.
Yy, kurna, akurat przeładowuję.
Idzie pepancka, tak, ale na szczęście na, na,
Dobra. Kurna, ile tej wody on się napił?
na plecach miał na szczęście tą pepanckę. O, widać, idą, czołgają się.
Kurna, ile on tej wody wypił? Za tymi kłodami oni są.
Tak, ale w, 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 w tunelach też przebiegają.
Nic nie widzę, więc tak naprawdę walę na ślepo trochę.
No trzymaj, da, da, daj im podejść. Oni będą teraz, wiesz, oni się z, z tego punktu E t, przemieszczają do A, a potem będą wzdłuż tej drogi atakowali was jak debile. Tak, tak, tak próbują. O, straciłem pierwszego piechura już. Wstrzymaj ogień z, z tej dwucentymetrówki, daj trochę Grzankowskiemu popracować, on ma więcej amunicji.
Jasne, ja mam na razie full.
A, a oni jak będą szli na nas, nie? Jak będą się e, zbliżać, to będziesz wtedy, wtedy ich ko-, kosił. Bo, bo im bliżej, im są bliżej, to masz mniejszy rozrzut, mniej amunicji marnujesz, nie?
Jak...
A oni, oni jak lemingi będą przychodzić zaraz.
Tak, ale ja po prostu jak widzę, jak stoją, wystarczy, że stoją w miejscu, o tak powiem, to już są trupami.
No, no.
Skrzynka pusta.
No niestety. <laughs> To od, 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 odsuń ją, tą skrzynkę, nie?
Skrzynka.
Odsuń tą skrzynkę.
No idę, wycofuję się.
Ona z czasem będzie się napełniać powolutku, nie? Po,
Aha, no to jak cofam do
Yy, to
bardzo powoli, ale...
siebie.
możesz przenieść na razie na moździerz, jeśli moździerz potrzebuje, jak chcesz, bo ja mam full ammo mam.
Tak.
Dobra, no ja idę, to będą ze mną stali wtedy. Ja ich tutaj sypią. No i to mi się podoba. Tak ma być. A widzę, że oni z lewej trochę nas atakują.
Piechota, właśnie, no właśnie mówię, przy-, przesuwam piechotę na lewą stronę. Ło, kurde, ale...
Po prostu tym dwudziestką wymiatam jeszcze, jak mam pancera obok.
No mówię, no dwudziestka to jest, kurde, piękna maszyna. Jeszcze jak jest na, na ciężarówce, to jest mobilna, można ją przerzucać z, z punktu do punktu, tam gdzie jest potrzebna.
Tak, ale na razie my mamy kasę, musimy na Jägera wziąć.
No.
No. Dobra, właśnie, pra-, pracujcie po, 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 po tych na, na torach, co są, bo ja muszę wycofać lekko.
Na tory? No, na tory.
Tak, tak, no to, to tam jak po torach, po torach strzelasz właśnie moździerzem. No,
No na razie
Dobra.
dobrze.
się stąd nie będę ruszał, bo to idealna pozycja.
Dobra, ja, ja wchodzę przez punkt E teraz, piechotą powinno to być w miarę czy, czystawo. I teraz ogólnie czołgiem prze-, przestaw się ogniem właśnie w kierunku torów, tak jakby, nie? Ja tu już przejmuję...
Na lewą stronę tam pojechać, tak?
O, o.
To się wycofam.
Tak, tak. A ty mnie dwójką wspieraj, bo tam się wchodzę w punkt, nie?
Jasne, postaram się jak mogę. Tu uważaj, tu masz piechura.
Widzę, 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 widzę. Jest, zdjęty.
Uj, jakiego ładnego heada dostał.
Dobra, przejmuję punkt. Ej, nie po mnie, nie po mnie!
Yy, walnij tu.
Niebieski, niebieski.
Aha!
Niebieski, niebieski.
Kur. To jak widzę w I U dwa krzaki jako czołgi, to samo mam.
Patrz na mapkę, masz zielone i czerwone, kurde, kropki.
Muszę zwracać uwagę na mapkę, masz rację. Bo po prostu...
Możesz tą, tą dwucentymetrówkę możesz teraz y, na środek się na przykład gdzieś tutaj, czekaj, gdzie jest ten, ta flara, tu gdzieś się ustawić i patrzeć właśnie w tym kierunku. A za, za, za późno te
Dobra, yy, tylko muszę oszczędzać ją, bo teraz mam tylko...
No, spokojnie, spokojnie. O, najlepiej jakby się ustawił, tu jakby się ustawił najlepiej właśnie, w tym miejscu, bo tutaj atakują.
cztery, pięć magazynków.
Kurwa, za późno te flary. Długi jest cooldown tych flar, nie mogę... O.
W, I w lewo, tak?
O. W plecach mi, w plecach mi coś strzelają piechocie, kurwa.
Spojrzenie.
Tak, w lewo spojrzyj, no. W kierunku torów patrz. Dokładnie tak teraz. O! Kto tak, a kto tak wali tą dymem?
Dobra, albo...
To, to, to...
Nie, nie wiem, nie wiem. Stawiałem zasłonę
Ej,
E,
dymem, wiesz?
moździerz! Jaką masz amunicję?
moździerz... No, chyba ci się skończyła amunicja odłamkowa. Walisz dym, walisz...
No tak.
Robisz im, robisz im dobrze teraz.
No tak.
Przestań, wstrzymaj ogień, bo im, bo im dobrze robisz.
Właśnie widzę, właśnie widzę, właśnie widzę. No, no, alt. Alt. No.
Czekaj, to jest Rusek? Rusek.
Tak, tak. Mapa, mapa, mapa. Tylko to szkoda, że nie ma medyka. Tyle bym podniósł, kurwa, że ja pierdolę. Oj. Dobra, przejedźmy punkt? Jeszcze nie? Jest już, jest już. Trzymać się wszyscy. Idę piechotą w kierunku tych, bo teraz te dymy nam trochę.
Akurat tego piechociarza czerwony punktu nie widzę.
Czekaj, bo tam jest piechota. Ja ten, jak dym opadnie, to ja ich wystrzelam tutaj.
No, dobra.
Jakiś sabotażysta ich uratował, wiesz? Mamy, mamy kreta.
No. A,
Mamy kreta.
<laughs>
mamy kreta już.
No to jakiś bolszewik jest, wiesz? Co można poznać po tym, że jak się ładowała mis jak się ładowała misja, to wychwalał rosyjskich żołnierzy, a mówił, że polscy oficerowie są głupi.
Kryptobolszewik.
O, nie, nie będę bronił.
<laughs> Aha, to zdradził się.
Chyba dostał rubli, wiesz? Garść rubli.
Tak, tak.
Każdy pieniądz dobry.
Machorkę dostał.
Okej, dobra.
Samogończyku.
A to idzie im jakoś ustawić, żeby nie zmieniali sobie amunicji w środku strzelania?
O mój bo...
Nie, nie, bo prawdopodobnie ci się skończyła amunicja ta i on automatycznie przerzucił się na... na...
No, właśnie mi to chodzi, że jak mu się skończyła odłamkowa, żeby nie strzelać.
Ale to po moich strzelasz, po moich strzelasz, Grzankowsky, po moich strzelasz.
No to po chuj tam włazić, miałeś nie włazić. Ale to mam...
Wyświetlam ci, szukam ci.
Tam jedna jakaś czerwona kropka tylko jest, tylko jej nie widzę.
Po lewej masz, twoje, po lewej masz na, na, na torach jednego.
Ale ja nie widzę, muszę się podsunąć.
Grzankowski, Grzankowski, Grzankowski po lewej na torach masz.
No ja wiem, ale...
Muszę
O
Grzankowski, patrz na lewo.
się podsunąć.
dobra, widzę go, widzę, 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 widzę.
Muszę się podsunąć w takim razie.
Jest, pięknie. Czekaj, zostaw ten czołg, teraz po, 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 ten, podciągnę się. Bo teraz musimy iść w kierunku punktu A. On prawdopodobnie jest pustawy, bo tam wiesz, bo tam...
Okej.
O, i teraz wszyscy idźcie tam, gdzie Grzankowsky mniej więcej stoi czołgiem. Zmieniamy pozycję, nie? I teraz będziemy wzdłuż tych torów atakowali.
Jasne.
Eee, ja to tu będę flankował. Bo on chyba zużył wszystkie te... O, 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 na torach jest kurwa ten, na torach jest chyba jakaś broń zespołowa. Jest działo, jest armata kurwa. Dobiegnę, dobiegnę do niej, czy nie dobiegnę?
Czekaj, to jest...
O, strzeliła, ba zajebiście, może nie, może uda się zabić? Nie, chuja. Rozwali mi tą piechotę.
Yy... A, na prawo, spróbuję ją roz...
Czekaj, ja, ja już granatami do niej biegnę. Dobra, rzuciłem granat.
Aha, dobra.
Kurwa.
No, postaraj się jej nie rozwalić.
Uszkodziłem ją tylko, albo zostało tylko trzech piechurów, także nie wiem czy...
W sensie wiesz, o co mi chodzi, żebyś przejął nad nią kontrolę, ewentualnie wtedy tą siedem szóstkę sprzedam, albo zobaczymy, co z nią zrobimy.
Kładźcie się, kładźcie się. Tak, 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 ale... Jak przeżyję ten szturm, zostało mi dwóch tylko.
Mam pomóc ci? Jak ja mogę ci pomóc?
E, na pewno się podciągnę. Dobra, zostaw tam, tam gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś w ogóle teraz.
Tu jestem, tylko że ja chyba podejdę bliżej trochę, bo tu nikogo nie widzę akurat. A ja jakiś pojazd.
Co ja podjadę z czołgiem i zniszczę ich z karabinu w razie czego, nie? To...
Ustaw się tak, żebyś miał... O, o, czołg jedzie, czołg jedzie, ten T T trzydzieści cztery między, wyjeżdża między, między budynków na punkcie A.
Jakie T trzydzieści cztery?
T trzydzieści siedem, kurwa, no. Amfibia, ten amfibijny czołg.
A to ja nawet bym go rozwalił.
Tak, mógł się rozwalić. Wyjedzie pomiędzy swoim z budynków wyjedzie, o właśnie.
Ale to jedę podejść tam do Grzankowskiego mniej więcej. Bo tu, nazwijmy to, widzę nic.
Dobra.
Mogę przejąć działo na przykład, mogę przejąć działo.
Wyskoczyli.
Czyli...
To więcej w niego nie będę strzelał, bo szkoda, nie? Możemy go przejąć.
O.
Rusek tam u ciebie jest, spróbuję go załatwić.
Widzę, widzę, widzę. Muszę wyjść, muszę wyjść, kurwa, z tego, z działa.
Próbuję go rozwalić, ale pewnie nie zdążę.
Jest, zabity, zabity, dobra. Mamy, mamy artylerię.
Okej, to nie... Y
Tak, no. Dobra.
On znowu się zrobi czerwony. Strzelać w niego dalej? Chyba go nie przejmiemy.
Tak, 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 bo znaczy, że, znaczy, że jest tam. Jeden załogant tam przynajmniej jest.
Mhm.
Dobra.
Dobra, to ja zacznę atakować tym kapem.
On tak naprawdę, Grzankowsky, teoretycznie mógłbyś podjechać, bo on nic ci nie zrobi, ale...
Dobra. A na tym dziale nie mogę siedzieć, bo to co chwilę podchodzą jakieś pojedyncze, kurde. Kacap, kacapy pojedyncze podchodzą.
Podjechać mogę, no ale on... Aha, dobra, wy, wyszedł z niego. Tak, tak, bo on go chce naprawiać i chyba jest zimny.
Dobra, bo poczekaj, poczekaj z tym czołgiem, ja pójdę piechotą pierwszy, wiesz?
Okej.
Ja idę za czołgiem jakby co.
Przez, przez, przez budynek, no, no, idź za czołgiem.
Coś tam jest?
Ktoś tam, ale on zna.
Próbował naprawiać, no.
Próbuję naprawiać chyba go. Albo, albo tam siedzi się.
Dobra, to zaraz go... Zaraz go...
Tak, naprawię go, no, naprawię.
Zaraz mu wyjaśnię. A, no ty nie zdążysz.
Ale jeszcze tam są jacyś.
Jest, od, odpuścił naprawianie, ucieka, dobra, zniszcz. Minus. Dobra, idę
Dobra, no może jak nie ma nikogo, to już niech moździerz nie strzela.
piechotą idę, piechotą idę, nie, nie strzelajcie.
Okej, widzę, widzę.
Dobra, stop.
Idę piechotą.
Dobra, to nasi, dobra.
Na to wygląda, że...
Czemu on strzela? Stop.
Nasi czy... Czekaj, nasi to.
To strzela moździerzem w punkt.
Mój ten, mój kurwa przygód strzela, ale kurwa.
Czekaj, to są nasi?
Je... Eee, nie, kurwa, strzela ogień.
Kto strzela?
To strzela z dwójki.
Sorry.
<laughs> Kto strzela z dwójki, no.
Kurwa, check fire, kurwa, do chuja.
Okej.
Kurwa, pociągnijcie to, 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 podciągnijcie te, kurwa.
Podjeżdżam.
Eee, podjeżdżaj, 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 dokładnie. Ja muszę, kurwa, wzmocnić swoją piechotę. <laughs> Do tej artylerii wsadzę jednego, żebyśmy ją przejęli już.
Hmm. Tylko czekaj, zastanawiam się, czy nie zastanawiam się, czy możesz nią tym ogniem stromotorowym, w sensie stylu artylerii klasycznie.
O, o, dużo piechoty tu jest. Dobra, Grzankowsky, wjeżdżaj w ten budynek i niszcz tą piechotę, kurde, bo ja to jednej piechotę...
Okej.
Oni nie, nie mają nic przeciwpancernego. Jedź tam z nimi.
Ja spróbuję pomóc, tylko musiałbym obok tam postawić. Czekaj, czy to jest Rusek?
Patrz na mapę, patrz na mundur. Albo wyjdź, wyjdź z trybu, wyjdź z trybu F P P, patrz, popatrz z góry.
Właśnie coś mi biegło.
Masz idealnie wszystko ty, ten. Wyjdź na chwilę z trybu F P P.
Wyszedłem, dobra, nic tu nie ma, to mi...
I widzisz teraz, gdzie są twoi, gdzie są te.
Dobra.
Tych dwóch piechotników potrzebuję, żeby wejść do tego punktu i go przejąć, nie? Bez niego nie... Bez tego nie... Nie przejmiemy. Bo czołgiem zdaje się nie da się przejmować punktu, z tego co pamiętam. Przynajmniej nie wszystkimi.
W tej grze można chyba czołgiem, jest opcja czołgiem w tej grze.
Chyba, chyba lekkimi tylko samochodami pancernymi możesz przejmować punkty.
Mm. Ha.
Tak mi się wydaje, że tym
Mogę objechać z drugiej strony, podjechać tym czołgiem, żeby ich tam postrzelać, kurde.
możesz sobie spróbować objechać.
Dobra.
A tu już widzę, przejmuję powoli.
Dobra, gdzie tu się usadowić?
E, na tej drodze, no czekaj, jakoś kurde.
Bo ja jestem tu, widzicie.
Ja bym się, ja, ja bym ci post-, się postawił koło, koło moździerza. I patrzył się w kierunku wschod-, północnego wschodu, no, północny, na północny wschód się skierował.
Tam?
Na tym skrzyżowaniu, gdzie jest moździerz, i patrzył się, i, i, i patrzył się na północ, północny wschód, nie?
Dobra, jadę do niej.
Kto to tak zadymił?
Zadyma.
To nie, to nie ja.
Nie, kiedy piechota, piechota wiesz, że mogła rzucić
Tak
Na mnie nie patrz.
ogniem.
myślałem, no nie, nie, nie posądzam naszego kawalerzysty.
Na, na mnie nie patrz.
Ra, ra.
Na mnie nie patrz.
Prędzej ja robię więcej na źle niż on.
Byś się zdziwił, ile tutaj zmarnowałem amunicji.
No bo oni z automatu zaczęli strzelać, nie?
Bo te kurwy strzelają.
Dobra, punkt jest czysty.
Ale ja nie wiem, no bo ustawiam mu wstrzym...
Jest czysty, dobra, to chcę wejść całkowicie do niego. Ale przejmujemy go już, już mamy.
No bo ja nie wiem, panowie. Bo jak ja ustawiam wstrzymać ogień, no to on powinien wstrzymać ogień, on jeszcze strzela, kurwa.
On ma swoją koncepcję wstrzymywania ognia.
Tak, po radziecku wstrzymuję.
A, musi najpierw pięć pocisków wystrzelać, a później pomyśli, hmm, może jednak. Dobra. Ech.
No to to idzie.
A właśnie, jakaś ciekawość dwudziecha ma amunicję przeciwpancerną? Haj.
Jak przejmiemy teraz oba, to powinno im ten...
Bo oni, oni mieli opcję dodatkowych fal, czy to tylko to, co jest na mapie?
Nie, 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 oni... E... Znaczy z czasem mają coraz więcej, nie? Wiadomo.
Teraz następuje tradycyjne łupienie przeciwnika, gdzie zbieramy zdatny do użycia lub sprzedaży sprzęt pozostały po przeciwniku, czego oczywiście Wam oszczędzę, bo nie jest to zbyt ekscytujące widowisko. Ot zwykły dzień z życia złomiarza. Podsumuję za to, jak widzę rozgrywkę w Call to Arms z mojej perspektywy, czyli jako rozgrywkę w trybie F P S w kooperacji. Tak więc nie jest to może jakoś bardzo realistyczna rozgrywka, jak chodzi o mechanikę, ale daje całkiem sporo sprzętu do wykorzystania, możliwość kontroli nad czołgami, pojazdami, artylerią oraz piechotą na polu walki i połączenia tego w jedną machinę wojenną, co jest dość unikalną cechą na dzień dzisiejszy. Gra jest może odrobinę arcade'owa, ale bardzo przyjemna. Ja grając bawiłem się świetnie i mam nadzieję, że wy oglądając także. Po zmodowaniu gry mamy też spore możliwości, o które ciężko w jakiejkolwiek innej grze, jak na przykład Blitzkrieg we Francji w czterdziestym roku, obrona Rzeszy z użyciem wszelkiej maści Wunderwaffe, jak Maus, S sto i tym podobne, czy chociaż odparcie Niemców w kampanii wrześniowej. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie pomysły w komentarzu i czy chcecie w przerwach między simami odcinki z Call to Arms. To tyle na dziś. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku.